Bóg wybiera mi jednego wybranego na tej ziemi, na mego męża i to jest jedyny wybrany, ponieważ my po świecie chodzimy jako połówki i musimy się zjednoczyć. Moim zdaniem tu się pomyliły, pomieszały po prostu rzeczy. Natomiast z drugiej strony rozeznawanie jest o tym, żeby rozeznać wolę Bożą. Tu się zdrowo odnaleźć.
To znaczy nie zakładać przede wszystkim tego, że Bóg jest przemocowy. Jeżeli Bóg ci wybiera jednego konkretnego męża czy konkretny zakon, no to przecież to jest przemoc, bo mówi ci rób tak, bo inaczej nie będziesz w życiu szczęśliwy, czy nie będziesz w życiu szczęśliwa. Bóg nigdy nie działa przez przemoc, to jest mu to totalnie obce, dlatego że on jest miłością. Podstawową rzeczą, jeżeli chodzi o rozeznawanie woli Bożej, to jest dążenie do własnego zbawienia. Jeżeli chodzi o środki, które sobie ku temu wybierzesz, to tutaj jest bardzo dużo wolności. Czyli możesz się zbawić, będąc w zakonie, będąc osobą samotną, w małżeństwie. I tutaj Bóg daje ci mnóstwo możliwości.